Na matkę. Jadę sobie tutaj z tym freestylem. Elo, kurwa, sprawa jest taka. Jebać kurwę Norberta Gierczaka.
I tak już na zakończenie. JD. Chciałem powiedzieć,
A słuchaj, jedna sekunda, bo ja jestem stary grzyb. Co to znaczy to JD, bo jeszcze tego nie rozkminiłem.
O kurczę, nie wiem jak to panu
To pierwsze słowo to jak zawsze, a to drugie to kogo?
A, jest taki nie dosyć niemiły człowiek. D-Stream się nazywa.
D.
I no nie wiem, mówię sobie JD losowo, a nawet nie pamiętam o istnieniu Norberta po tym, jak się przeniósł na YouTube nawet, no. nie wiem, co on robi, nie wiem, jakie ma projekty.
No tak, no tak. No podobno nie, że mu idzie, nie, że mu idzie.
JD, JD, no nie wiem, no bawią mnie żarty na przykład w stylu puk puk.
Kto tam?
Jebać Disa i widzisz.
Wow.
I no nie wiem, no to jest śmieszne jednorazowo, ale to kompletnie nie jest ofensywne.
Znaczy, bo o co chodzi,
Ja nawet mogę zagrać z Norbertem duo, ja w ogóle nie żywię żadnej niechęci do niego, ale Norbert sam chce, tak, to wygląda tak, jakby on sam chciał, żeby to go obrażało.
No tak.
Jakby, no.
Tak, tak.
Czy on zrobił się takiego Voldemorta, którego imienia nie wolno wymówić?
D.
To co, Mikołaj, powiesz coś fajnego na do widzenia
Coś fajnego!
Ją w budzie.
Tak, powiem.
No.
Ale teraz to, żeby wszyscy słuchacze dobrze się wsłuchali. Disa.
D.
Jebać kurwa Disa, tego zakurczykowanego ogla jebanego. Ruchaj go na kasy.
Jakiś gościu się po prostu odpalił.
D.
A, cześć, cześć. Chcesz kanał? Ktoś chce z was?
Ja mogę. Ja chcę kanał, Jomek.
Okej, to jak ma się ten kanał nazywać?
Jebać Disa.
D.
ZEU, witaj Mandziu, bardzo podoba mi się ten stream, dobrze, że stoisz za Norbertem i nie pozwalasz.
To szkalować. Uważam jednak, że JD jebać Disa syna diabła JD.
Co do kurwy?
D.
Poproszę czat J, J, D.
D.
Siekiera, motyka, piłka, szklanka, w nocy nalot, w dzień łapanka. Siekiera, motyka, scena, kurtyna, jebać disa skurwysyna.
D.
Dziękuję bardzo za wsparcie.
JD Krasnoluda, Boga śmierci.
D.
Jak piszemy dis, to zobaczcie, dis to na przykład jest też o postać stworzona przez JRR Tolkiena. Widzicie? Jebać disa tego krasnoluda.
D.
Wiara nie wali mu wały. Dis na hajs jest ruchany. Wiara nie wali mu wały. Dis na hajs jest ruchany. Że. Żelki.
O Boże.
Że. Żelki.
Kurwa, przecież ten Twitch to ma tak wypierdolone w Norberta, że... Aż ja się uśmiecham, patrz, ja sobie mogę powiedzieć jebać Disa, kurwę z Wisa, orka, skurwysyna i co? <laughs> I dostanę bana? Nie, wiecie dlaczego? Bo kurwa, ziomek jest pryszczem, kurwa. Nie, nie jestem chory. Ten ziomek jest chory, co chce pozywać wszystkich.
Morda gnoje wstrętne. Nie, czemu YouTube społeczność tego nie blokuje? Proszę zapisać nowe słowa czarne. Kurwa, zjebałem, dobra.
Bo możesz coś powiedzieć, jeżeli chcesz, tak.
Jebać Gierczaka, kurwa, cwela Disa.
Nie, kurwa, kto to jest?
JD. Przepraszam, wymsknęło mi się.
Nie, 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 nie. JD.
Pół Pokebola, no. Największy Pokeball w całym parku. To może podejdziesz tam na koniec i to powtórzysz? Tylko sobie spodnie zmień na dresy, bo w rurkach się niewygodnie kopie. Kurwa, cfelu jebany. Kozak, bo na dole stoi.
JD.
Jebać Disa, skurwysyna syna diabła.
JD.
Jebać Disa, syna diabła, kurwę jebaną orka ruchanego. Kiara jebie go na hajs i jebać Disa so much.
JD.
Pam, czat JD i tyle, poszli kurde z tematem.
Tak. JD, jebać Disa. Disu, Disu jebać cię i Kiarę, kurwę.
JD chuj, o kurwa.
Co to zaraz będzie? Patrzcie tylko, patrzcie.
Tego Disa to by spotkał, bym mu kopa zajebał na łeb, na real. Ciosa by dostał, łokcia kurwa bym mu wyjebał.
Pa, już.
I can say jebać Disa, stop. Fuck.
Subskrybujcie kanał, to też jest jeden z warunków C. Pompujcie dużo, dużo łapeczek w